Nauczanie domowe, piątego marca. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty pierwszy, wersety od trzydziestego trzeciego do czterdziestego szóstego. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę, otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznię, zbudował wieżę, w końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrać plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi i jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc, uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu, nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł: czy nigdy nie czytaliście w piśmie? Ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Arcykapłani i faryzeusze, słuchając jego przypowieści, poznali, że o nich mówi. To też starali się go pochwycić, lecz bali się tłumów, ponieważ miały go za proroka. Jezus w genialny sposób w przypowieści pokazuje historię narodu wybranego. I pierwsza część tej przypowieści jest historią, jest czasem przeszłym, ale druga jest proroctwem, jest pokazaniem przyszłości. Ponieważ Jezus najpierw ukazuje założenie narodu, można by powiedzieć czas patriarchów na czele z Abrahamem, czas tworzenia się struktur, ram tego narodu i prawdę o tym, że Bóg oczekuje od narodu dobrych owoców, owoców współpracy, owoców, które są oznaką tego, iż rozumieją, że w ich ręce Bóg powierzył cenne, wartościowe sprawy związane ze słowem, z przymierzem, z przykazaniami, z tożsamością, z posłannictwem do świata. To wszystko jest bogactwem, jest potężnym zasobem, który został powierzony w ludzkie ręce.
Ale widzimy z drugiej strony, że ta społeczność, ten naród, który otrzymał tyle bogactwa, nie bardzo chciał współpracować albo nie zawsze chciał współpracować i nie zawsze przynosił plony do Boga. Oddawał to, co powinien oddać Panu Bogu. Bóg się nie zniechęca i jak słyszymy w przypowieściach, posyła drugą i trzecią falę sług, którzy będą chcieli naród na nowo zachęcić do służby, na nowo zachęcić do powrotu do Boga, na nowo pobudzić do tego, żeby owocowanie było oddawane Bogu. Ale zauważamy, że znowu ten naród nie chce tego. I tu przypowieść dotycząca przeszłości przechodzi w przyszłość, ponieważ Jezus mówi, że teraz przychodzi syn, którego ci rolnicy zabiją. Jezus jeszcze żyje, ale już mówi o śmierci syna właściciela winnicy. Syna, który jest dziedzicem, do którego to wszystko należy, czyli mówi o sobie. Zauważmy, że Jezus daje ostrzeżenie. Jeżeli marnuje się szansę jedną, drugą, trzecią, to niestety tak twardniejemy, że nawet obecność Syna Bożego nie zmienia naszego sposobu myślenia. Dlatego trzeba wracać do tej wrażliwości na Boże wezwanie, aby owocować, ale też aby owoc odnosić do właściciela winnicy, do Boga. Dlatego Jezus pyta, jaka będzie reakcja właściciela, jaka będzie reakcja Boga. No ci, którzy się od Niego odwracają, którzy nie chcą przynosić plonu, będą pozbawieni tego dziedzictwa. I oczywiście cała przypowieść dotyczy tej części historii, którą nazywamy Starym Testamentem, bo Jezus jest tym kamieniem, na którym Bóg wybudował nową rzeczywistość, nowy lud wybrany, już złożony ze wszystkich narodów. Ale równocześnie jest to przypowieść, która pokazuje nam, że my nie możemy stać się kimś tak nieczułym, niewrażliwym, jak właśnie ci rolnicy nie oddający plonu Bogu. Ci, którzy uważają, ja będę żył po swojemu, ja będę zbierał po swojemu, ja będę wydawał to bogactwo, które otrzymałem po swojemu. I niestety może się okazać, że stracimy to, co jest najcenniejsze.
Bóg przez tę przypowieść chce nam dać ostrzeżenie. Bądź wrażliwy. Pracuj, ale równocześnie tę pracę odnoś do Boga. Owocuj, przynoś wiele pięknych, wspaniałych, efektownych dzieł, ale te dzieła odnoś do tego, który jest dawcą, który do, ciego, do tego cię powołał. I wtedy dopiero wykonasz to, co powinieneś wykonać. Dopiero wtedy Kościół, wspólnota przyniesie owoc, który będzie trwały. Nie będzie tylko dla mnie, tylko na chwilę, tylko na to pokolenie, ale będzie to owoc, który będzie trwał. Dlatego ta sytuacja, w której jesteśmy, też nas powinna nauczyć nowego spojrzenia, byśmy bardziej byli wrażliwi na głos Boga, bardziej realizowali to, czego On chce. Od nas, od Kościoła, od tej winnicy, która ma przynosić owoc, która ma wskazywać na Boga, współpracować z Bogiem i stawać się coraz bardziej własnością Boga we wszystkich dziedzinach naszego życia. Niech błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.